Witam, pozdrawiam. Dzisiaj będzie dwa razy PolRegio, obie stonki PIKO SM42-583 i SM42-926. A puszczam w takim składzie, ponieważ w tym roku, jak będę na Helu, to na pewno taką stonkę będę widział, ponieważ ostatnio po modernizacji, po naprawach przywrócili stonce zielone, oryginalne barwy początkowe. I teraz pojawia się na tej trasie Gdynia Hel, Chojnice Hel. Właśnie taka zielona stonka z takimi wagonami PolRegio, dlatego dzisiaj polecimy sobie dwa razy PolRegio. Kierunek Gdynia Hel, a drugi Hel Gdynia. Mamy zestaw kartonowy kontra PIKO, zestaw startowy.
I mamy dwa składy PolRegio. Fajne. Także tamten zestaw startowy PolRegio mam od żonki. Ten tabor kartonowy, modele kartonowe z wydawnictwa SKLEJ MODEL. A ta stonka to jest dzięki Przemkowi. Także mam takie fajne dwie stonki. Jesteśmy na stacji. Piękny, długi skład. Czasami się trafi takim właśnie jechać, jak jadę na Hel. W zeszłym roku to właśnie, żem takim jechał zestawem. Tam też jeździ Polsat i jeszcze taka bordowa stonka jeździ. Tylko teraz nie wiem, którą stonkę po naprawie przemalowali na zielono. To zobaczymy, jakie by tam jeździły, jakie by się trafią, bo tam też będę właśnie na dworcu filmiki nagrywał. Także od 18 lipca będziemy puszczać filmy z Helu. No to na razie, cześć.